Cześć, witam wszystkich na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zdradzę Wam pewien, być może dla niektórych sekret, być może większość z Was już o tym wie, bo ostatnio właśnie czytałem sobie na grupie mieczykowej na Facebooku, że to niektórzy akwaryści mają problemy ze zdradzaniem jakichś tam swoich tajemnic, że nie powinno się niektórych rzeczy mówić. Ja jestem jednak zdania, że jeżeli ktoś coś wie, jak to zrobić, żeby było lepiej, to chyba po to wszyscy mają te kanały, po to są te grupy, żeby nie tylko na nich poznawać ludzi i jakieś tam sobie nawiązywać kontakty handlowe i tym podobne, tylko po prostu podzielić się swoją wiedzą. No nieraz jest tak u mnie, że ktoś przychodzi u mnie po ryby, zwłaszcza tam po molinezję czy po mieczyki, no jest właśnie taki temat, że jak pan to robi, że u pana rosną takie duże samce, a u mnie to jest tak, że ten samiec rośnie, zaczyna się robić taki wąski, no i z reguły to jest taki malutki. No i wiecie, być może niektórzy z was tego nie wiedzą, ale samce już jak rozwinie się u niego w pełni gonopodium, wypuści już miecz, w zasadzie przestaje już rosnąć, albo rośnie już bardzo powoli, bo podobno jest tak, że ryby rosną powoli aż do śmierci, czyli cały czas ryba rośnie. I co trzeba zrobić, żeby właśnie mieć takiego większego samca, a nie tak jak u niektórych takie kurduple, jak ja to nazywam. No, sposób jest banalnie prosty. Tak jak mówię, być może niektórzy z Was o tym wiedzą, być może niektórzy nie. Trzeba mu zapewnić takie warunki, żeby rósł jak najwolniej, ale osiągnie ten rozmiar już taki konkretny, nie rozwijając właśnie tego swojego gonopodium, czyli już, że nie będzie już w pełni dojrzały, gotowy do rozpładniania się. I właśnie nieraz dlatego ktoś przynosi, mówi, że ładna, duża samica, a potem się okazuje, że z tej ładnej, dużej samicy nagle zaczyna się robić samiec. A jest to dlatego tak, ponieważ jeżeli chcemy mieć duże samce, to po pierwsze nie naświetlamy zbytnio akwarium, powinno być bardzo słabe światło, nawet nieraz i dzienne wystarczy, tak jak i u mnie nie zawsze są włączone te lampki, tam gdzie mam te ryby, na których mi zależy, żeby właśnie były jakieś konkretne do mojego akwarium. A dwa, obniżamy temperaturę wody.
I wtedy ta rybka rośnie nam wolniej. O, wiadomo, samica rośnie wolniej od samca, ale jest większa, a samiec rośnie szybciej, ale tylko do właśnie momentu, kiedy już mu się nie wykształci to gonopodium. I właśnie takimi manewrami typu przyciemnienie zbiornika i zmniejszenie temperatury osiągamy to, że nasze samce są potem bardziej dorodne. No i co za tym idzie, są lepszym materiałem, czy do dalszej hodowli, czy to nawet do samej sprzedaży. Także nieraz zdarza się, że widzicie, że u kogoś są samce małe, mikre. Może być to też spowodowane tym, że po prostu są to samce z chowu wsobnego albo trzymane w jakichś zbyt małych zbiornikach, no i wtedy też można kombinować, ale ta ryba nam już większa nie urośnie. Także jak widzicie jakiegoś ładnego mieczyka, ale ma już rozwinięty miecz, ma już gonopodium i nie jest zbyt wielki, no to już możecie być pewni, że z tego samca raczej już nic ciekawego nie będzie. Może być ładnie, kolorystycznie i tak dalej, ale co chodzi o jego wzrost, już nic ciekawego raczej ten samiec Wam nie zaoferuje. Także czym większa ryba, czym później wypuści gonopodium, czym później ma miecz, tym mamy większą pewność, że ten samiec będzie większy, bardziej atrakcyjny. No i właśnie to, co Wam wcześniej powiedziałem, możemy sobie pomóc właśnie w ten prosty sposób obniżeniu temperatury, wtedy ryba rośnie wolniej i właśnie przyciemnieniu świateł. Co chodzi właśnie o samce, najlepszy sposób, żeby te samce jednak coś już sobą reprezentowały. Druga rzecz, jaką mogę Wam polecić, arbuz do karmienia zbrojników. Nie każdy wiem, że daje. Ja tutaj akurat dałem pierwszy raz, nie byłem do końca przekonany, ale widzę, że zbrojnikom bardzo ten arbuz przypasował, zresztą nie tylko zbrojnikom, bo inne ryby też chętnie się do tego podłączyły. Jeszcze taka jedna fajna zależność, że on jest chyba bardziej miękki niż sam ogórek i zauważyłem, że chętniej właśnie tam, jak widać, te młode glonojadki na niego wchodziły, no i po prostu chyba pobierały sobie z niego ten sok. Przy ogórku nie zauważyłem u młodych glonojadów takiego zainteresowania, także arbuz jak najbardziej można polecić, co chodzi o glonojady. Tutaj jak widzicie w tym akwarium właśnie dla zbrojników i dla ryb, które sobie już tam dorastają i przechodzą gdzie indziej, zaczęły mi się plęgnąć ampularie. Co prawda to na razie są tylko kokony i na razie tylko dwa, ale u mnie to zawsze graniczyło z cudem. Także Mariusz z kanału Pan Rybka, który przy okazji Wam polecam, szykuj się, że jak ten kokon wystrzeli, to kilka sztuk leci do Ciebie na Gliwice. Także problem, co chodzi o ampularię, z głowy. No zobaczymy, czy akurat te kokony, ten mi się wydaje taki trochę nikły, ale tamten drugi jak najbardziej. I przy takim dobrym zbliżeniu widać, że chyba coś już się tam w tym kokonie zaczyna dziać, więc myślę, że na dniach być może doczekam się też swoich młodych ampularii.
Cieszy mnie to, bo pamiętam, że kiedyś za mało lata miałem te ślimaki, nie wiedziałem, co to jest i niestety wyrzuciłem taki kokonik. No i na sam koniec filmu chciałem Wam polecić kanał. Być może już niektórzy go znają, ale ci, którzy go nie znają, warto sobie tam wejść. Jest to kanał o nazwie Interaktywne Akwarium. Kamil jest to pasjonat dużych ryb, no i pasjonat też dużych zbiorników. Posiada na przykład zbiornik o pojemności 5000 litrów, a jego wszystkie zbiorniki gdzieś łącznie mają około 8000 litrów wody. Ma dwa akwaria do oddania dla subskrybentów. Jedno ogromne 1500 litrów, a drugie mniejsze, także możecie sobie tam wejść, zobaczyć, o co chodzi. No i co? Kamil lubuje się w rybach z Ameryki Południowej. W planach ma budowę takiego właśnie biotopu do rzeczy Amazonki w ponad 3-metrowym akwarium, także jest co oglądać. Dodatkowo jest też coś takiego, jak widzicie tutaj, taka miniseria, gdzie Kamil właśnie opowiada czy to o lawie w akwarium, czy o innych rzeczach. Także myślę, że jak najbardziej kanał godny polecenia. Fajny jest też przez niego zrobione coś na rodzaj czata 24, gdzie właśnie macie podgląd z jego akwarium 5000 litrów, 24 godziny, 7 dni w tygodniu, a przy okazji możecie sobie popisać. Myślę, że jeden z kanałów, który naprawdę robi fajną robotę, integruje też trochę ludzi i dlatego zdecydowałem się, że polecę właśnie ten kanał, bo jest całkiem inny niż wszystkie inne kanały, które możemy sobie obserwować na naszym polskim YouTubie. No i w tym odcinku to by było na tyle. Pamiętajcie, żeby sobie nawzajem pomagać, sprzedawać sobie różne patenty i tak dalej. Co chodzi o mnie, ja nie mam z tym problemu. Jeżeli ktoś coś nie wie, zawsze może do mnie napisać. Jeżeli będę umiał pomóc, to przynajmniej postaram się pomóc. Ja tam, jeżeli mam czas, to chętnie czy z kimś porozmawiam przez telefon, czy po prostu popiszę na tematy akwarystyczne. Nie wypowiadam się na temat jakichś tam ryb, których nie posiadam. Jeżeli ktoś mnie zapyta na przykład o skalary, bo akurat na tych rybach się zbytnio nie znam, nie trzymałem takich ryb. Bardziej lubię rozmawiać o tym, co widać u mnie w zbiornikach. Także nie ma problemu, żeby mnie gdzieś złapać, czy na Facebooku, czy nawet tutaj, skontaktować się. Nie widzę problemu, żeby sobie pomagać. No i co? I w tym odcinku to by było już na tyle. Pozdrawiam wszystkich i myślę, że ten filmik co niektórym może się przydać. Jeszcze raz polecam kanał Pan Rybka i Interaktywne Akwarium.